Cześć, ja nazywam się Klaudia Dudek i witam Cię na moim kanale. W branży car detailingowej kobieta to w dalszym ciągu niespotykana sytuacja, a ja pokażę Wam, że są osoby, które lepiej dbają o swój samochód albo o auto swoich klientów niż niejeden facet.
You, you on my mind a lot. Don't need no time watch. I don't know how I got you in my pocket spot. Yeah, this babe, need you every day. You like my oxygen. Make it seem like the barging down. Got my heart no barging in. From the bed to the floor to the couch. Might wake the neighbors up. Break you in, then break you out. In the end, we gon' make a child. Then we gon' hit the shower. Part two, we don't need no pause. Get, get real misty, we gon' get tipsy. Don't need a power shot.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Kobiety Detailingu. Jak możecie zauważyć, dzisiaj gościmy w zupełnie innym miejscu niż zawsze. Tor kartingowy AUTODROM w Sosnowcu. Bardzo dziękujemy za gościnę. Jestem Wam niezmiernie wdzięczna za to, żeście nas przyjęli i ugościli. Ale chciałabym Wam przedstawić Agunię. Aga Kowalik ze studia Kuro Detailing w Krakowie. Dzień dobry, kochana.
Cześć.
Powiedz nam, Agusia, jak zaczęła się Twoja historia w branży detailingowej?
Moja, moja historia zaczęła się od tego, że w sumie jak byłam małą dziewczynką, zawsze kochałam samochody, zawsze się bawiłam samochodami. E, później trafiłam na myjnię przez przypadek w sumie e, i zaczęłam tam pracować. Spodobało mi się, spodobało mi się to, że pracuję przy samochodach. Pokazali mi tam, jak się poleruje, więc stwierdziłam, że chcę iść do studia detailingu. I w sumie tak się zaczęła historia detailingu.
Byłaś na myjni, a później przeszłaś na studio detailingowe, ale to nie była jedna firma, to były zupełnie dwie inne firmy.
Tak.
Okej, czyli teraz moje pytanie. Przechodząc do studia detailingowego, nie miałaś problemu o przyjęcie do pracy, no bo nie oszukujmy się, ale jesteśmy trochę taką branżą mega specyficzną i u nas to wygląda tak, że albo masz papierek, czyli masz niby umiejętności, no bo nie oszukujmy się, papierek to nie są umiejętności, a ty mi jednak tutaj mówisz, że z myjni przyszłaś na studio i cię przyjęli.
Tak. Weszłam na głęboką wodę po prostu.
Czyli ktoś ci po prostu zaufał i weszłaś, rozwinęłaś skrzydła i jesteś.
Tak. Dokładnie. I jestem.
Rozumiem, że jesteś w tym miejscu już kilka lat.
Tak.
I możesz powiedzieć coś więcej o swojej firmie, o swojej ekipie w firmie?
Trzy lata. Bardzo dobrze mi się pracuje w tej firmie. Mam świetnego szefa, który pozwala mi się rozwijać cały czas w firmie. E, No i mam super ekipę i jestem zadowolona z swojej pracy.
Wychwaliłaś swojego szefa. Powiedziałaś, że mocno cię wspiera.
Czy możesz powiedzieć coś więcej? W jaki sposób cię wspiera? Czy to jest mentalnie, czy to jest, nie wiem, psychicznie? Czy jak właśnie masz jakieś dziwne sytuacje z klientami, to on zawsze podejdzie, poklepie cię po ramieniu i powie: Aga, będzie dobrze?
Tak, no przede wszystkim wspiera mnie bardzo w tym, co robię i cały czas mnie mobilizuje do tego, żebym robiła jeszcze więcej. E, I też pozwala mi po pracy po prostu pracować i się rozwijać. Em,
Czyli z pracy do pracy.
Z pracy do pracy, dokładnie.
Czyli masz swoje obowiązki w pracy, plus jeszcze dodatkowo masz jakieś przyjemności po pracy z pracy.
Tak, <laughs> dokładnie.
<laughs> Czyli rozumiem, że twój szef wie, że masz jakieś swoje robótki po godzinach i nie ma z tym problemu.
Tak, nie ma z tym problemu.
Boż, takich szefów na rękach się nosi, słuchajcie.
To jest najlepszy szef i każdym, każdym życzę takiego szefa, jak ja mam.
Takich szefów. Powiedz mi, kochana, co cenisz w życiu? Jaką zasadą się kierujesz?
E, Najbardziej cenię w ludziach wartości, które w dzisiejszych czasach upadają, czyli e, dobroć, lojalność i,
Uczciwość?
i uczciwość.
Uczciwość, to jest ważne.
Dokładnie.
Żeby szanować człowieka, żeby nie robić mu pod górkę, nie podkładać nóg, to jest w dzisiejszych czasach ważne. Czy jako kobieta y, spotykasz się z jakimiś dziwnymi sytuacjami?
E, spotkałam się raz z sytuacją, gdzie pan przy-, napisał komentarz na stronie z opiniami, e, że mam długie paznokcie, e, co jest, wiadomo, temat tabu, i, i że rysuję lakier e, samochodu.
I jak z tego wybrnęłaś?
No, jak mogę l-, rysować lakier samochodu, jeżeli e, go poleruję? Więc dla mnie to jest e, jedno z drugim się gryzie. Jak można polerować e, i rysować jednocześnie? No, chyba widać efekt końcowy i widać, że ten lakier nie jest porysowany, tylko jest po prostu wypolerowany.
Panowie czasami szukają dziury w całym, ale to był komentarz. A czy jakaś sytuacja na studiu, że przyjechał klient i nie wiem, musiałeś z nim porozmawiać i on był jakoś sceptycznie do ciebie nastawiony?
Ogólnie dużo klientów jest sceptycznie nastawionych e, ze względu na to, że jesteśmy młodymi kobietami, ogólnie jesteśmy kobietami i uważają, że to jest e, tylko zawód dla facetów, co niekoniecznie jest prawdą.
Właśnie po to jesteśmy i po to są te odcinki, żeby udowodnić, że nie tylko panowie w tej branży. Ale rozumiem, że zawsze jakoś z tego wybrnęłaś i wszystko było, szło w dobrym kierunku.
Tak.
Dobrze, powiedz mi, kochana, gdybyś nie była detailerką, byłabyś?
Sportowcem.
O, w jakiej dziedzinie? Szybciutko opowiadaj.
E, K jeden.
Taka piękna kobieta, wy to słyszycie? Konkurencja to dla Ciebie?
Nie mam konkurencji. Uważam się, że jestem bezkonkurencyjna, znam swoją wartość i, i po prostu.
Brawo, brawo. Każda z nas jest inna i każda jest inna i każda znajdzie swoich odbiorców i dla nikogo nie braknie klientów, tak naprawdę.
Dokładnie. Dokładnie.
Powiedziałaś, że w przyszłości będziesz otwierała swoją firmę. Czy wiesz, jak ona by miała wyglądać? Jaki jest zamysł na nią?
Na pewno byłaby to najlepsza firma w Krakowie, poza Kurą. E, pracowałyby same kobiety w niej i udowodniłybyśmy wszystkim niedowiarkom, że kobiety jednak robią najlepszą robotę.
I jest w nas siła, nie?
O, dokładnie.
Piąteczka, jest w nas siła. Bardzo Ci dziękuję, Agunia, za to, że przyjechałaś, że gościsz w moim odcinku i że możemy gościć tutaj w tym wspaniałym miejscu. Chciałabym Ci wręczyć box, box MotoGo. Są w nim kosmetyki klasy premium, które w moim studiu odgrywają mega ważną rolę i chciałabym, żebyś je przetestowała, sprawdziła i powiedziała, czy u Ciebie będą tak samo ważne jak i u mnie.
Mhm. Super, dziękuję.
Bardzo proszę.
Dziękuję MotoGo również.
Dziękujemy bardzo i zapraszamy do następnego odcinka. Pa! Jeśli prowadzisz studio detailingu i nie skorzystałeś jeszcze z usług sklepu MotoGo, koniecznie to zrób. A dlaczego? Dlatego, że przygotowali oni dla Ciebie wyjątkowy zestaw powitalny Hello MotoGo Box o wartości trzysta pięćdziesiąt dziewięć złotych. Jak go otrzymać? To banalnie proste. Załóż konto na stronie sklepu, uzupełnij dane firmy i zgłoś się do nich po aktywację specjalnych warunków dla studiów detailingu. Następnie zrób zakupy za minimum trzysta pięćdziesiąt złotych, wpisz w koszyku kod HELLO i oczekuj na przesyłkę z gratisowym boksem. W zestawie znajdziesz produkty marek, których sklep jest producentem lub wyłącznym importerem. Wierzę, że docenisz ich jakość i na stałe zagoszczą one w Twoim studiu. Dziękuję za odcinek, dziękuję również firmie MotoGo za możliwość nagrania tego materiału. Jeśli Wam się filmik podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, zalajkujcie i do następnego.